Bartosz Sadliński, urodzony w 1986 roku w Prudniku, ukończył kulturoznawstwo pierwszego stopnia i nauki o rodzinie drugiego stopnia na Uniwersytecie Opolskim oraz socjologię pierwszego stopnia na Politechnice Śląskiej. Jest autorem tomiku Zbrodnia i kara, będącego częścią podwójnej książki wydanej wspólnie z Maciejem Dobrzańskim pod tytułem Nomen Omen. Publikował w antologiach m.in. Dowody na siebie w 2010 roku, Ilu przyjaźni pozostało w wierszach, również w 2010 roku, Rozmiary słów w 2012. Znamy go jako redaktora Tygodnika Prudnickiego. Dziś przeczyta nam swoje wiersze.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Zaprezentuję dzisiaj utwory ze zbioru Piosenki na zadany temat, który wydałem niespełna 2 miesiące temu. Zacznę od utworu, który kończy zbiór, natomiast spotkania autorskie zwykle rozpoczynam od niego. Z wolnością w tle. Pewnego razu Pan lub diabeł, do dziś nie wiem, wyrwał mnie prosto z tła i rzucił gdzieś na scenę. Publiczność siadła w krąg, rzędami i stopniowo. Najbliższy pierwszy rząd był ponad moją głową, zaś białe światła lamp okryły wszystko wokół. Widziałem każdą twarz, sam pozostałem w mroku. Słyszałem falę braw, zapewne dla zachęty. Zacząłem pierwszy akt gwałtownym ruchem ręki. Lecz nie drgnął gęsty mrok, nie dojrzał widz aktora. Gdy czyny tracą moc, spróbować trzeba słowa. I wtedy właśnie Pan, tym razem wiem na pewno, znów zabrał mnie do tła, a słowo razem ze mną.
Przypowiastka o kierowcy. Wtem puścił sprzęgło i nacisnął gaz. Auto wyszarpał z trzewi i kierownicy zaczął skręcać kark. Trzeszczały zwolna biegi. Chociaż zapięty nazbyt ciasno pas, zamknięte szczelnie szyby, kółko za blisko i za nisko dach. Kierowca dawno przywykł. Wciąż na liczniku koncentrował wzrok i zaniedbywał drogę. Potem hamulec, a z nim nagły wstrząs, gdy zakręt lub czerwony. I znowu rozpęd, choć na pierwszy rzut zaraz się kończy droga. Wiraż, wzniesienie, zwalniający próg lub dziura wprost pod koła. Można się również zachowawczo wlec, 30 na godzinę. Zamieniać czasem drugi, trzeci bieg, aż zagrożenie minie. Można jedynie czuć na plecach pisk hamulców i klaksonów. Nie czuć pojazdu, a jedynie błysk wyprzedzających wozów. A w przerwie znowu czas napełnić bak i z grubsza umyć grata. Układ lusterek zmienić choć o cal i znów na jezdnię wracać. Po to, by znowu zmieniać raz po raz światła, kierunkowskazy albo zasypiać w wycieraczek takt. Różnie się może zdarzyć. Czasem policja spojrzy spod łba lub spod fotoradaru, lecz jak na razie ma kierowca fart, wciąż go nie spunktowali. Czasem to autko lubi mu się psuć, akumulator siada. Niekiedy tłumik musi w diabły pójść, czasem hamulec pada. Są mechanicy i przeglądy są. Są też przepisy, znaki. Czasami pieszy, który wraca skądś, pomaga kurs wyznaczyć. Lecz dokąd jedzie i właściwie skąd? Kierowca chciałby wiedzieć. Niekiedy nie chce, ale czy to błąd? Czasem po prostu jedzie. Czy gdyby ciągle jechał tak jak trza, miałby ciekawsze życie? Na pewno prostsze, może lepsze, ba, spokojne i obfite. Może to znowu jakiś głupi mit, zamyślił się kierowca. Może nerwowa jazda to nie wstyd, więc warto przy niej zostać. Wydaje się, że właśnie dzięki niej poznałem, co to jazda. Nieprawda przecież to najlepszy lek, wskazuje, czym jest prawda. Przecież dziwaczność to jest właśnie to, co pokazuje normy. Podobną funkcję pełni zresztą zło, wskazuje to, co dobre.
Nagle kierowca słyszy jakiś głos, stanowczy, chociaż miękki, taki zwyczajny wśród natłoku trosk i najzwyczajniej męski. Przychodzi z głębi oraz wiedzie w głąb, spokojnie i pomału. Długo czekany, tak zbawienny głos. Jedź prosto i nie marudź. Pantum dla Antoniego Kępińskiego. Dziękuję, panie profesorze. Wiem, głową muru nie przebiję, lecz może ucho doń przyłożę. Wsłucham się w jego chłodną siłę. Wiem, głową muru nie przebiję, dosyć już tego, wstanę z klęczek, wsłucham się w jego chłodną siłę. Usłyszę rechot drobnych pęknięć. Dosyć już tego, wstanę z klęczek, szczyt muru zbliży się nieznacznie. Usłyszę rechot drobnych pęknięć, oto nadzieja na wspinaczkę. Szczyt muru zbliży się nieznacznie, gdy tylko sięgnę po uchwyty. Oto nadzieja na wspinaczkę, choć wnęki mogą być jak wnyki. Gdy tylko sięgnę po uchwyty, mur będzie moim przyjacielem. Choć wnęki mogą być jak wnyki, od ściany już się nie odkleję. Mur będzie moim przyjacielem. Dziękuję, panie profesorze. Od ściany już się nie odkleję, lecz może ucho doń przyłożę. Epitafium dla Jacka Kaczmarskiego. Do tego wiersza zawsze stosuję przypis, że podmiotem lirycznym jest tutaj sam Jacek Kaczmarski. Stroiłem gitarę, wsłuchując się w dzieje, w głos Stwórcy na suchej deszczułce Rublowa, w bijące wciąż źródło, w wyschnięte strumienie i w przebieg rokowań, gdy rodził się w Jałcie posępny krajobraz po walce. Powoli z wyczuciem błądziłem po gryfie, wśród zgliszczy spalonej żydowskiej świątyni i tych, co po klęsce podnoszą przyłbice. Wyznałem swe winy. Kto żyje dla baśni, ten pustkę niechybnie zawłaszczy. Zatrzęsły się struny w rytm szarpnięć uderzeń. Klękałem pokornie przed barem ołtarzem i byłem Ikarem, co spada płomieniem. Pragnąłem zarazem zapytać Juliusza o rechot nad teraz i tutaj. A dźwięki mnożyły się w pudle, więc w próżni. Do krzyża przymarzły już myśli Norwida, Witkacy się stawiał z Najwyższym na równi, Jasieński przebywał w zepsutych zaświatach, Wysocki zaś z piekłem się bratał.
Z tym gryfem i pudłem, jak z mieczem i tarczą, walczyłem na słowa z niejednym ustrojem. Raz jako sympatyk łotrostwa i warchoł, czasami zaś w tonie śniącego kalifa, a nawet żeglarza Odysa. Warszawa, Monachium, Osowa, Dwie Skały, audycje, koncerty, tak zwana kariera. Ta sama gitara między mną a wami. Raz jako bariera, raz jako spoiwo, gdy w mury uderzał nasz żywioł. Lecz struny nabrzmiałe zerwały się, pękły, jak w lutni z obrazu Holbeina Młodszego. Już czas, by na arce swe życie pomieścić i płynąć ku brzegom, raj z trudem rozpoznać lub zabrnąć z łatwością do ognia. Nazwali mnie bardem, legendą, symbolem. Ja tylko namiętnie kochałem się w słowie. To ono mnie gnało wciąż pod prąd wąwozem lub brało mnie w porę na spacer w głąb zony, do skarbów najpilniej strzeżonych. Choć diabeł mój co dzień usztywniał mi kręgi, umiałem się wzruszyć, gdy płakał Barabasz i zaśmiać, gdy wiosną śnieg w słońcu się zwęglił. W rozbitych oddziałach widziałem i czułem ten smutek chłonięty przez dumę. Więc może się spełni ma teodycea. Zbawienia dostąpię tak jakby za karę, gdy miłość boleśnie do serca się wdziera do wszystkich tych zranień i ona to sprawia, że jednym są post i karnawał. Oda do spontaniczności. Popłyniemy na zewnątrz. Pozwól wiosła rozprzęgnąć, zanim koniec zawiąże się z końcem. Lub biegnijmy, lecz z wdziękiem, albo bez, obojętnie. Tylko weź mnie po prostu na łąkę. Lub szybujmy nareszcie wyślizganym powietrzem. Czubek nosa nam mignie w przelocie, strach pomiesza się z werwą, ty pomylisz się ze mną, odłożymy się wspólnie na potem. Dobra, weźmy na łąkę, taką z rzeczką i mostkiem, jak z obrazków na rynku w Krakowie. Pragnę wkoło zobaczyć zwykłe zioła i kwiaty, liście drzewa na wietrze ruchome. Wiem, czekają tam na mnie w roztańczonej ferajnie przyjaciele, rodzina, dziewczyna. Wobec wspólnej nam frajdy mój horyzont spiralny rozprostuje się wreszcie jak lina.
Pytania po latach, dedykowane Maćkowi Dobrzańskiemu. Czy zawsze poeta równa się neurotyk? Czy pisać? Jak pisać? I dlaczego o tym? Czy należy zostać? Jeśli tak, to po co? A jeżeli odejść, to właściwie dokąd? Czy warto wzlatywać gdzieś na skrzydłach z wosku? Czy to jakaś zbrodnia, czy młodość po prostu? Kto liczy oddechy, a co, gdy ich braknie? Kolejna osada, kraina za miastem. Jak bardzo samotnym można być w języku, skrywając się ciągle wśród przedziwnych trików. Co komu po wiersza, gdy trzeba bić w mordę? Jak się ocknąć, zbudzić, rzucić je na dobre i czymże właściwie jest metafizyka? Gdzie jej szukać? Powiedz. W starych kamienicach, w konkrecie, w abstrakcie, w języku, poza nim, czy gonić ją stale, a może to chrzanić? No i gdzie w tym wszystkim jest miejsce na miłość? Nie sposób jej przecież uznać za niebyłą. Czas uczy pogody, ale wciąż go mało na dystans do świata, na męstwo, na stałość. Lecz jakoś go nie brak na to, żeby wątpić. Kto pyta, nie błądzi, chociaż są wyjątki. Operacja. Pora kończyć, doktorze. Operacja się dłuży. Czas pacjenta wybudzić. Chyba wszystko zrobione. Pochowajmy bebechy. Ileż można na zewnątrz. Lecz czy aby na pewno można znowu je wszczepić? Czy w ogóle się zmieszczą, zadziałają jak trzeba? Nie ma nic do stracenia, można zatem odetchnąć. Pora kończyć, doktorze. Czas pacjenta przeprosić. Jak spojrzymy mu w oczy, kiedy już je otworzy? Gdy zaczęliśmy zabieg, miał on trwać dłuższą chwilę, aby niezbyt wnikliwie zbadać, w jakim jest stanie cała tkanka rozłączna, czemu jest jej tak dużo, zaś niewielka jej grubość wpuszcza wszystko do środka. Niby drobiazg, rutyna, kilka cięć i nic więcej, lecz to jednak zajęcie szczegółowe nad wyraz. Coraz więcej komórek, ciągle drobniej i drobniej, a my dalej niezłomnie jeszcze głębiej pod skórę. Rozgrzebaliśmy całkiem jego trzewia bezładnie. Tyle wiemy, co dawniej, tyleż samo to warte. A więc kończmy, doktorze, pora zjeść coś, odpocząć. Pacjent żyje jak dotąd, a więc nie jest najgorzej. Gdy wybudzi się wreszcie, to a nuż się okaże, że to całe grzebanie było jednak konieczne, by narządy ponownie poukładać pod skórą, nadmiar tkanki usunąć, zaszyć wszystko porządnie. Dziękuję Państwu.